Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem TheSochac, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam plugin na Random T P grupowe i solo. E, o dziwo działa, e, na wersji jeden szesnaście powinno też działać. E, jeśli nie będzie działać, to piszcie w komentarzach, że nie działa, e, bo nie testowałem, ale wydaje mi się, że będzie działać, a więc zapraszam do oglądania. E, w pluginie możemy ustawić sobie grupowe T P, jak i, e, solo T P. Zacznijmy może od, y, T P solo. E, zróbmy sobie takie przykładowe właśnie, e, T P. Nie musi to być kamień kresu, może to być jakikolwiek blok. Skopiujemy sobie na przykład, e, bricka. E, I pamiętajcie, że przy teleporcie solo musi być przycisk drewniany. E, dajmy sobie. I komendą, aby ustawić random T P, to jest random T P. Random T P. I macie tutaj, e, poprawne użycie. E, solo, group, set, remove. E, możecie sobie tutaj ustalić właśnie, czy to ma być teleport solo, czy grupowy i czy to, mm, chcecie ustawić, czy usunąć ten teleport, bo można usuwać. E, dobra, to chcemy sobie ustawić, e, teleport solo. Ukośnik random T P. Pamiętajcie, że musicie patrzeć na przycisk. Random T P solo set. Jak widać, teleport solo został stworzony. Ja sobie zrobię tu set home'a. E, i naciśniemy teraz sobie. Jak widać, dostaliśmy we wsztyki sześćdziesiąt cztery. Jesteśmy w random koordynatach, e, które można też ustalić w konfigu. Tak, e, jak i item, który się dostaje, też można ustawić w konfigu, ale to do tego później przejdziemy. Mm, dobra, wróćmy sobie. E, tak samo możemy zrobić z każdej strony, bo to nie działa na jeden blok. Jak widać tutaj nie działa już. On tutaj działa, to na przycisk jest, e, jakby zaklejmowane, a więc tutaj sobie też ustawimy. Jak widać, znowu teleportujemy się. Dobra, e, ustawimy sobie teraz grupowe T P. Jak widać, e, ja tu sobie zbudowałem przykładowo, e, przykładową teparkę, mm, grupową. Tutaj wokół jest czerwona linia i płytki. E, czerwona linia nie jest obowiązkowa, ale za to płytki wokół przycisków, e, muszą być, bo inaczej nie, teleport-, nie przeteleportuje gracza. Mm, dobra, jak ustawić sobie grupowe T P? Bo jak na razie, jak widać, nie teleportuje nas. E, przy grupowym teleporcie musi być już kamienny przycisk, nie może być on drewniany. Dobra, a więc ustawmy sobie random, random T P, e, group set. Teleport grupowy został stworzony i teraz pamiętajcie właśnie o tych płytkach, bo jeżeli będzie, będzie gracz stał, mm, nie na płytce, to go nie przeteleportuje, nic się nie będzie działo. Teraz stanę na płytce. Jak widać, Aha. E, jak widać, yy, przeteleportowało mnie na losowe koordynaty. Zaraz to pokażę Wam na przykładzie z moim kolegą. Dobra, jestem już e, tutaj z koleżką moim, pomocnikiem, Misiek, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. E, ogólnie, e, jeżeli jedna osoba nie będzie stała na płytce, a jedna osoba będzie stała, to przeteleportuje tylko jedną osobę, więc pamiętajcie o tej zasadzie płyt-, płytek. Płytki możecie s-, e, sobie tutaj stawiać jak chcecie, bo mogą być nawet tego zrobione, e, i będą działać. Jak widać, działa. E, wróćmy tutaj do Miśka. Dobra, napiszmy mu, żeby wszedł na płytkę. Jak widać, przeteleportowało go, a mnie już nie, chociaż że staliśmy praktycznie obok siebie. E, dobra, przeteleportujemy sobie go tutaj i teraz pokażę Wam, że działa to wszystko z płytkami i w ogóle. Jak widać, przeteleportowało nas w jakieś losowe koordynaty, totalnie losowe to są koordynaty. Eee, no i dostaliśmy befsztyki i jesteśmy we dwójkę, więc wszystko pięknie działa. Eee, teraz możemy przejść sobie w sumie już do części konfiguracyjnej pluginu. Dobra, jak jesteśmy już w pliku konfiguracyjnym w folderze, e, M C P random T P, bo tak się będzie nazywał folder po, po wgraniu pluginu. Przejdźmy sobie tutaj do config Y M L, edytuj. I jak widać mamy opcje. I tu jest tego koordynaty minimalne, czyli możemy sobie ustawić, e, jakie mają być wygenerowane minimalne koordynaty podczas teleportowania się i maksymalne, czyli dwa tysiące. Jeżeli mamy border powiedzmy do czterech tysięcy, to sobie maksymalnie ustawimy na przykład cztery tysiące, e, co jest spoko opcją. First teleport. E, ta opcja chyba odpowiada za to, że jeżeli gracz wejdzie po raz pierwszy na serwer, na serwer, to teleportuje go w losowe koordynaty. E, ja mam tutaj na true, ale możemy dać sobie na false w sumie. E, dobra, give items. E, czy ma dawać itemy po przeteleportowaniu się? I dajemy tutaj true, jeżeli chcemy, żeby dawało jakieś itemki, a na false, jeżeli nie chcemy. Mm, tutaj zostawiamy to sobie w, e, spokoju, bo właściwie tutaj nie wiem, o co chodzi. E, wolę tego nie dotykać. I tego, tutaj mamy items, e, czyli jakie itemy ma dostać gracz po przeteleportowaniu się na losowe koordynaty. I tutaj mamy tego minus material, e, to zostawiamy dwukropek i tu wpisujemy po angielsku nazwę, e, taką jak jest w Minecrafcie podana, czyli powiedzmy damy sobie tutaj, e, chcemy, żeby dawało nam mm, diamond sword. Diamentowy miecz, ale to musi być, e, z caps locka.
Diamond Sword i amount, czyli ilość, na przykład dwa miecze, żeby nam dawało. Literówka. E, Diamond Sword i tutaj mamy listę wszystkich teleportów, które stworzyliśmy, więc tego nie usuwamy. Zapisujemy. E, I następną tutaj opcją jest message, czyli wiadomości. Możemy sobie tutaj przetłumaczyć, zmienić kolorystykę wiadomości. E, raczej tutaj już ogarniecie, bo jest wszystko przetłumaczone. Mm, więc to zostawimy sobie w spokoju. Dobra, przejdźmy na serwer i zobaczmy, czy zmieniły się tutaj e, na Diamond Sword. Dobra, zreloadujemy sobie serwer po zmianach, reload, e, po zmianach, e, które zrobiliśmy w konfigu. Teraz poczekamy sobie chwilę, aż serwer się zreloaduje. Jak widać, e, reload complete, serwer się zreloadował i przeteleportujemy się na losowe koordynaty. I jak widać, mamy dwa diamentowe miecze. Czyli tak jak wpisaliśmy, tak, tak dostaliśmy. Eee, I wiadomość, zostałeś przeteleportowany na losowe koordynaty, które możemy zmienić też tą wiadomość i koordynaty też możemy zmienić. A więc w sumie z tego pluginu to by było na tyle. Eee, plugin macie dostępny na moim Discordzie, na kanale darmowy, ale żeby dostać dostęp do kan- tego kanału, to musicie e, wysłać screena na kanale screeny e, z subskrypcją na moim kanale, czyli wchodzicie na mój kanał, dajecie suba, robicie screena tego, wysyłacie i ja wam daję dostęp do kanału darmowego, gdzie są wszystkie skrypty, e, konfigi i pluginy, które nagrywam w obecnym czasie, więc myślę, że opłaca się. A więc do zobaczenia i nara.